Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o produktach, które są niskokaloryczne, ale bardzo sycące. Każdy, kto kiedykolwiek próbował schudnąć, wie, jak ważne jest to, aby czuć się najedzonym, jednocześnie nie przekraczając swojego dziennego limitu kalorii. Zastanawiasz się, co możesz jeść, aby dbać o linię i unikać ciągłego uczucia głodu? Mam dla Ciebie świetne propozycje. Warzywa o niskiej gęstości kalorycznej. Warzywa to prawdziwe skarby, jeśli chodzi o sycące i niskokaloryczne produkty. Przykłady to brokuły, cukinia, ogórki, papryka, sałata czy kalafior. Można je jeść praktycznie bez ograniczeń, a dzięki dużej zawartości błonnika dają uczucie sytości na długo. Na przykład przygotuj sobie sałatkę na bazie świeżych warzyw z odrobiną zdrowego tłuszczu, na przykład oliwy z oliwek, aby cieszyć się pełnią smaku i długim poczuciem sytości. Jajka. Jajka to doskonałe źródło białka, które syci na długo, a jedno jajko ma zaledwie około siedemdziesiąt kilokalorii. Świetnie sprawdzają się na śniadanie, ponieważ dostarczają energii na cały dzień i zapobiegają podjadaniu. Omlet z warzywami czy jajka na twardo to idealne niskokaloryczne opcje. Na przykład spróbuj ugotować kilka jajek na twardo na zapas i mieć je zawsze pod ręką, gdy dopadnie cię głód między posiłkami. Chudy nabiał. Produkty takie jak twarożek, jogurt naturalny czy serki wiejskie to niskokaloryczne, białkowe przekąski, które długo utrzymują uczucie sytości. Wybieraj wersję bez dodatku cukru i tłuszczu, aby cieszyć się zdrową, niskokaloryczną opcją. Na przykład dodaj do jogurtu garść świeżych owoców lub nasion chia, aby zwiększyć jego objętość i uzyskać sycące, a niskokaloryczne śniadanie. Ryby i drób. Chude mięsa, takie jak pierś z kurczaka, indyk czy ryby, na przykład dorsz czy łosoś, to doskonałe źródła białka. Są bardzo sycące, a jednocześnie niskokaloryczne, pod warunkiem, że przygotujesz je w zdrowy sposób pieczone, gotowane czy grillowane. Na przykład przygotuj porcję pieczonego kurczaka lub ryby i dodaj do sałatki na obiad lub kolację, dzięki temu twój posiłek będzie sycący i niskokaloryczny. Produkty pełnoziarniste. Pełnoziarniste produkty, takie jak brązowy ryż, kasza gryczana, komosa ryżowa czy płatki owsiane, to bogate źródło błonnika, które pomaga utrzymać uczucie sytości przez dłuższy czas. Błonnik pęcznieje w żołądku, co sprawia, że czujemy się najedzeni, a jednocześnie dostarczamy sobie niewielką liczbę kalorii. Na przykład zacznij dzień od owsianki z owocami, to niskokaloryczne, ale bardzo sycące śniadanie, które doda Ci energii na cały poranek. Strączki. Soczewica, ciecierzyca, fasola, te rośliny strączkowe to prawdziwe bomby sytości. Zawierają zarówno białko, jak i błonnik, które razem tworzą doskonałe połączenie, pozwalające utrzymać sytość na długo. Na przykład przygotuj sałatkę z ciecierzycy, papryki, ogórka i oliwy z oliwek jako szybki, niskokaloryczny i bardzo sycący obiad. Owoce o niskiej kaloryczności.
Owoce takie jak arbuz, truskawki, jagody, grejpfrut i jabłka są doskonałe, gdy masz ochotę na coś słodkiego, ale chcesz unikać nadmiaru kalorii. Dzięki wysokiej zawartości wody i błonnika, owoce te szybko zaspokajają głód, jednocześnie nie dodając wielu kalorii do twojego dziennego bilansu. Na przykład zamiast sięgać po kaloryczne przekąski, wybierz świeże owoce, są nie tylko niskokaloryczne, ale i pełne witamin. Zupy na bazie bulionu. Lekka zupa warzywna, oparta na bulionie, to doskonały sposób na sycący, a niskokaloryczny posiłek. Zupy oparte na warzywach i chudym mięsie są pełne błonnika, który daje uczucie sytości, a jednocześnie mają niewiele kalorii. Na przykład przygotuj dużą porcję zupy na kilka dni i jedz ją na obiad lub kolację, to świetny sposób na utrzymanie niskiej kaloryczności posiłków bez uczucia głodu. Awokado, zdrowe tłuszcze w małych ilościach. Chociaż awokado jest dość kaloryczne, to w małych ilościach może być niezwykle sycące dzięki zawartości zdrowych tłuszczy. Dodanie awokado do sałatek lub kanapek sprawi, że poczujesz się najedzony na dłużej, jednocześnie dostarczając organizmowi cennych składników. Na przykład używaj awokado jako dodatek, na przykład jedna czwarta owocu do sałatki. Zmniejszysz kaloryczność, ale zwiększysz sytość. Popcorn bez tłuszczu i soli. Brzmi niespodziewanie? Popcorn, pod warunkiem, że jest przygotowany bez dodatku tłuszczu i soli, to jedna z najzdrowszych i najbardziej sycących przekąsek. Jest niskokaloryczny, a jednocześnie daje wrażenie dużej porcji, co psychologicznie pomaga w utrzymaniu uczucia sytości. Na przykład przygotuj popcorn samodzielnie, unikając kupnych, gotowych wersji, dzięki temu będziesz miał kontrolę nad ilością kalorii. Podsumowanie. Oto produkty, które możesz jeść bez wyrzutów sumienia. Są niskokaloryczne, a jednocześnie bardzo sycące. Dzięki nim możesz cieszyć się pełnym talerzem, kontrolując spożycie kalorii i uczucie głodu. Od warzyw, przez chude mięsa i produkty pełnoziarniste, po zupy masz mnóstwo opcji do wyboru, aby dbać o zdrowie i sylwetkę. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz więcej porad na temat zdrowego odżywiania, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.